Wojna przerodziła się w proces, w którym drony są wykorzystywane jako armia robotów. Kijów rozpoczął intensywne rozmieszczanie tej armii przeciwko siłom rosyjskim w pierwszych dniach nowego roku. Data to 6 stycznia 2026 roku. To zdjęcie uchwycone w punkcie zerowym ukraińskiej linii frontu oznacza moment, w którym historia wojny została napisana na nowo. W scenie, którą widzicie, rosyjski żołnierz staje twarzą w twarz nie z człowiekiem, którego mógłby błagać o litość, lecz z robotem-eliminatorem SBU o kryptonimie Droid TW 12,7. Żołnierz składa broń i poddaje się. A co niewiarygodne, ten sam żołnierz wsiada na pokład robota, który go pojmał, i wsiada do taksówki, która wiezie go do własnej niewoli. Linie obronne, które Moskwa uważała za nie do zdobycia, zawaliły się po zderzeniu z tym żelaznym murem zbudowanym przez Ukrainę. Nie ma już walki między ludźmi na froncie. Żyjemy w nowej erze, w której maszyny polują na ludzi, a przewaga liczebna Rosji traci znaczenie w starciu z inteligencją technologiczną. Dziś analizujemy anatomię tego oblężenia robotów, które wprawiło generałów Putina w panikę i jak nieodwracalnie zmieniło ono charakter wojny. Wszystko zaczęło się od ukraińskiej doktryny delegowania ryzyka maszynom w celu ratowania życia. Podczas gdy Rosja gromadziła żołnierzy w okopach, stosując taktykę falowania pozostałą po II wojnie światowej, w ukraińskich laboratoriach trwała cicha rewolucja. Te bezzałogowe pojazdy naziemne UGV, które widzimy na polu bitwy, to niezwykłe zdalnie sterowane zabawki, lecz jednostki frontowe zintegrowanej sieci bojowej. Platformy te używane przez jednostki SBU Alfa i brygady zmechanizowane są wyposażone w zamontowane karabiny maszynowe Browning M2 lub automatyczne granatniki. Jednak nie tylko siła ognia czyni je śmiercionośnymi, ale także ich asymetryczne sposoby użycia. Te roboty naziemne potrafią to, czego nie potrafi człowiek żołnierz. Pojazdy bezzałogowe UGV bez lęku, niestrudzenie i bez wahania penetrują głębokie rosyjskie okopy. W lasach Pokrowska, zwłaszcza podczas operacji nocnych, roboty te wykorzystują kamery termowizyjne do wykrywania najmniejszych śladów ciepła, nawet dymu papierosowego, i neutralizują cel w ciągu kilku sekund. To wywiera druzgocącą presję psychologiczną na rosyjską piechotę. Kiedy stajesz twarzą w twarz z wrogim żołnierzem, który do ciebie strzela, wiesz, że on również się boi i może popełniać błędy. Jednak gdy to, co nadchodzi, jest zrobione z zimnego metalu wiórów i hydraulicznych ramion, wszystkie twoje ludzkie równania rozpadają się.
Moment, w którym rosyjski żołnierz na zdjęciu się poddaje, jest obrazem tej bezradności. Ten żołnierz wie, że maszyna przed nim nie okaże litości i nie będzie negocjować. Jedynym wyjściem jest zdać się na łaskę operatora maszyny. A najbardziej tragiczne jest to, że robot, który cię złapie, staje się jednocześnie pojazdem transportowym, który dowiezie cię do ukraińskich baz. Ale prawdziwy koszmar Rosji nie kryje się na ziemi, ale w powietrzu, niosąc za sobą cienką, niewidzialną nić. W tym miejscu musimy zrobić techniczny nawias, ponieważ prawdziwa innowacja, która zmieniła losy wojny, leży właśnie tutaj: drony FPV sterowane światłowodami. Kreml przez lata chwalił się systemami walki elektronicznej wartymi setki milionów dolarów, takimi jak Krasucha 4 i Bukowel AD. Rosyjscy generałowie twierdzili, że potrafią one zagłuszyć standardowe sieci komunikacyjne NATO oraz oślepiać i zestrzeliwać drony w powietrzu. Jednak ukraińscy inżynierowie praktycznie zniszczyli te warte miliardy dolarów systemy za pomocą technologii tak prostej jak coś, co można kupić w sklepie z narzędziami. Kabla. Te drony nowej generacji niosą za sobą światłowód cienki jak włos, rozciągający się na 10, 20, a nawet 50 kilometrów. Logika jest niezwykle prosta, ale skutki to strategiczna katastrofa. Brak sygnału radiowego, brak częstotliwości. Dane przepływają przez kabel z prędkością światła. Musimy wyjaśnić, co to znaczy. Na przykład nie da się zagłuszyć sygnału. Rosyjskie zagłuszacze mogą być całkowicie ślepe na te drony, ponieważ nie ma fal radiowych, które mogłyby zakłócić. Dzięki tym dronom sterowanym światłowodem można również uzyskać nieograniczoną przepustowość. Sygnały radiowe słabną wraz ze wzrostem odległości, a obraz ulega zniekształceniu. Jednak dzięki światłowodom operator otrzymuje krystalicznie czysty obraz HD tak ostry, że mógłby policzyć rzęsy celu oddalonego o 50 km. Ten technologiczny skok oznacza kompletną katastrofę dla rosyjskich jednostek pancernych. Rosyjskie załogi czołgów, które wcześniej wiedziały, że sygnał zniknie, gdy czołg wjedzie na linię horyzontu, nie są już bezpieczne. Ponieważ drony Pataszka potrafią penetrować rosyjskie systemy obronne na głębokość 50 km, operator nurkuje do wejścia do schronu, skręca korytarzami i chwyta cel w najbardziej newralgicznym momencie. Rosyjscy żołnierze uzbrojeni w strzelby próbują zestrzelić ten obiekt, który zbliża się z prędkością 150 km na godzinę i jest niewidzialny elektronicznie, ale to nie wystarcza, aby powstrzymać zbliżającą się katastrofę. Rosyjska tarcza elektroniczna została naruszona przez fizyczny kabel.
Efekt domina wywołany tym przełomem technologicznym nie ogranicza się do kilku trafionych czołgów. Mamy do czynienia z technologią dronów, która bezpośrednio atakuje linie operacyjne rosyjskiej armii. Logistyka to żołądek armii, a Ukraina zarzuciła kajdany na żołądek armii rosyjskiej. Tradycyjnie obszar 50 km za linią frontu jest uważany za strefę bezpieczeństwa. Tu rozładowuje się wozy z amunicją, tu odpoczywają żołnierze, tu powstają centra dowodzenia. Jednak dzięki zasięgowi i odporności na zakłócenia dronów światłowodowych koncepcja strefy bezpieczeństwa całkowicie zanikła. Rosyjskie konwoje logistyczne są ścigane zaraz po wyruszeniu w drogę, zanim jeszcze dotrą na front. Załamanie logistyki oznacza dla rosyjskich żołnierzy na linii frontu następujące konsekwencje. Brak jedzenia, wody i, co najważniejsze, amunicji. Żołnierz czekający w okopie, głodny, spragniony i bez amunicji w obliczu nadlatującego drona wybierze przetrwanie zamiast walki. Scena kapitulacji, którą widzieliśmy na początku, jest bezpośrednim rezultatem tej logistycznej strategii duszenia. Głód i brak amunicji doprowadzają nawet najbardziej fanatycznego żołnierza do nieposłuszeństwa. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Ukraina wprowadziła koncepcję statku matki, aby przezwyciężyć problem zasięgu. Tak jak lotniskowiec transportuje samoloty przez ocean, tak ogromne drony Baba Jaga niosą w swoich brzuchach małe, zwinne i śmiercionośne drony FPV. Te statki matki infiltrują linię wroga i uwalniają swoje potomstwo, gdy zbliżają się do celu. To skutecznie podwaja lub potraja zasięg i tu właśnie wkracza sztuczna inteligencja. Nawet jeśli połączenie z operatorem zostanie utracone, algorytmy przetwarzania obrazu w tych systemach pozwalają im rozpoznać cel, namierzyć go i samodzielnie zanurkować. Kiedy rosyjscy dowódcy wyłączają radia i aktywują zagłuszacze sygnału, prawdopodobnie nie mogą uciec przed maszyną, która podejmuje samodzielne decyzje. Kontrola przestrzeni powietrznej Rosji, lokalna przewaga i bezpieczeństwo logistyczne zostają zburzone przez ten mur dronów. Ukraińskie siły zbrojne rozwijają technologię dronów nie tylko w ataku, ale także w obronie. Opracowane przez Ukrainę systemy antydronowe wystrzeliwane z sieci fizycznie namierzają rosyjskie drony rozpoznawcze w powietrzu. W powietrzu toczą się współczesne walki gladiatorów. Gdy rosyjskie oczy drony rozpoznawcze są oślepione, jej artyleria jest zmuszona strzelać na oślep.
Ukraina natomiast dzięki swojej przejrzystości światłowodów może zajrzeć nawet do wnętrza lufy rosyjskiej artylerii. To pełna dominacja w zakresie rozpoznania i świadomości sytuacyjnej. Patrząc szerzej, to czego Rosja doświadcza na Ukrainie, to nie tylko prosta porażka taktyczna, ale strategiczny upadek radzieckiej doktryny wojskowej. Strategia wojenna Rosji zawsze opierała się na masie. Więcej czołgów, więcej żołnierzy, więcej pocisków artyleryjskich. Putin postawił na ilość, która zwycięży nad jakością. Jednak zdjęcia z 6 stycznia dowodzą, że zakład ten został przegrany. Doktryna żelaza i krwi jest bezradna wobec innowacji w dziedzinie krzemu i kodu. Podczas gdy Rosja wydaje miliony dolarów miesięcznie na produkcję jednego czołgu, Ukraina może zbudować system do jego zniszczenia za 500 dolarów i to w ciągu jednego dnia. Ta asymetria ekonomiczna jest nie do utrzymania. Pomimo dochodów z ropy naftowej, rosyjska gospodarka topnieje w obliczu tej luki w opłacalności. Co ważniejsze, sytuacja ta stanowi żywą lekcję laboratoryjną dla NATO i mocarstw globalnych. Zachodni analitycy wojskowi uważnie obserwują ukraiński model prowadzenia wojny bez ryzyka. Zdobycie dominacji w terenie za pomocą robotów i logistyczne sparaliżowanie wroga bez narażania ludzkich żołnierzy na ryzyko. To jest koncepcja wojny przyszłości, a Ukraina opatentowała ją w praktyce, testując ją na armii rosyjskiej. Sojusznicy Rosji na własnym podwórku również widzą ten obraz. Białoruś, Kazachstan, a nawet Chiny obserwują, jak armia rosyjska to papierowy tygrys. Jak można go sparaliżować prostym światłowodem i tanimi chipami? Dyplomatyczne odstraszanie Putina oparte na sile militarnej zniknęło wraz z tymi atakami dronów. Nikt nie boi się armii, która poddaje się robotom we własnych okopach. Panika na Kremlu wynika właśnie z tego. Nie tylko żołnierze na linii frontu, ale także generałowie w Moskwie wiedzą, że żadna z opracowanych przez nich broni konwencjonalnych nie zapewnia pełnej ochrony przed inteligencją roju i autonomicznymi myśliwymi. Innymi słowy, wojna nie jest już konfliktem symetrycznym, nad którym Rosja mogłaby sprawować kontrolę. Zamieniło się w grzęzawisko, w którym Rosja każdego dnia krwawi z powodu niełaski technologii. Scena kapitulacji, którą obserwowaliśmy na ukraińskich równinach, to nie tylko osobista porażka żołnierza, to kapitulacja przestarzałego rozumienia wojny w obliczu realiów współczesności. Zaufane rosyjskie jednostki pancerne warte miliony dolarów, systemy walki elektronicznej i mit o nieograniczonych zasobach ludzkich roztrzaskały się o ukraińską ścianę robotyki. Śmiercionośny przepływ danych przesyłanych światłowodami zniszczył marzenia Kremla o zwycięstwie. Nie ma już stref bezpieczeństwa. Zagłuszacze są bezużyteczne, okopy nie ochronią, a sylwetka pojawiająca się na horyzoncie to nie człowiek, a zimny metal zaprogramowany, by cię ścigać.
Przesłanie dla Rosji jest jasne. Armie, które nie nadążają za technologią, są skazane na zniknięcie ze sceny historii. A tego dnia, 6 stycznia, kiedy rosyjski żołnierz poddał się robotowi dla Moskwy, nadeszła już godzina rozliczenia. Wojna stanęła u progu Rosji i tym razem nie puka do niej człowiek. Ten moment kapitulacji na polu bitwy to jedynie demonstracja o wiele większej niewidzialnej wojny. Za kulisami w fabrykach, piwnicach i tajnych warsztatach rozgrywa się najbardziej bezwzględny rachunek matematyczny w historii. Wojna stała się teraz wyścigiem szybkości i wielkości zarządzanym nie przez generałów, lecz przez inżynierów na linii produkcyjnej. To wojna przemysłowa, a liczby nie kłamią. Rosyjski gigant konwencjonalny z trudem walczy z rozproszoną i zwinną siecią produkcyjną Ukrainy. Patrząc na statystyki produkcji Ukrainy, obraz, który się wyłania, nie jest cudem, lecz wynikiem systematycznej mobilizacji. Władze w Kijowie, które same w sobie wyznaczyły cel miliona dronów do 2024 roku, już do końca 2025 roku przekroczyły ten cel w terenie. Dane ukraińskiego Ministerstwa Przemysłu Strategicznego i raporty wywiadowcze ze źródeł otwartych wskazują, że miesięczna produkcja dronów FPV na Ukrainie przekracza 200 sztuk. Oznacza to, że każdego dnia na linię frontu trafia od 6500 do 7000 śmiercionośnych maszyn. Groza tych liczb tkwi nie tylko w ich ilości, ale także w filozofii produkcji. Zamiast koncentrować produkcję w jednej ogromnej fabryce, Ukraina przeszła na model setek małych, niemożliwych do zniszczenia mikrofabryk rozsianych po całym kraju. Mieszkanie, garaż czy piwnica szkolna, każde z nich przekształciło się w arsenał wyposażony w drukarki 3D i lutownice. Rosyjskie rakiety nie są w stanie zniszczyć tej rozproszonej sieci, ponieważ nie ma centralnego węzła. Każda lokalizacja to fabryka, a każdy cywil to potencjalny producent. Szacuje się, że roczna produkcja dronów na Ukrainie w 2025 roku wyniesie 2,5 miliona sztuk. Obejmuje to nie tylko drony samobójcze, ale także ciężkie drony bombardujące Baba Jaga oraz strategiczne drony Beaver o zasięgu 1000 km, o których mowa w poprzedniej sekcji. Ukraina rekompensuje każdą chwilę opóźnienia w dostawach amunicji z zachodu własnymi latającymi systemami artyleryjskimi. W szczególności produkowane w kraju drony dalekiego zasięgu Liuti są tym strategicznym narzędziem ataku na rosyjskie rafinerie. Ta wydajność sięgająca 50 sztuk tygodniowo znacznie przekracza liczbę celów, jakie rosyjska armia jest w stanie logistycznie obsłużyć. Na każdego żołnierza, którego Rosja ma na miejscu, Ukraina ma w swoich bazach co najmniej 3 gotowe drony, które mogą go namierzyć. Co więc robi rosyjska armia w międzyczasie?
Widząc, że te zabawki, których Kreml nie docenił na początku wojny, niszczą teraz jej armię, wpadła w panikę i rozpoczęła ofensywę przemysłową. Jednak podejście Rosji jest przeciwieństwem podejścia Ukrainy. Jest uciążliwe, scentralizowane i biurokratyczne. Serce rosyjskiej produkcji dronów jest stłoczone w specjalnej strefie ekonomicznej Alibuga w Tatarstanie. Tutaj produkowane są drony kamikaze Shahid 136 na licencji irańskiej, znane po rosyjsku jako Giran 2. Podobno rosyjska produkcja dronów szturmowych dalekiego zasięgu wynosi około 600-800 sztuk miesięcznie. Tak drony te stanowią poważne zagrożenie dla ukraińskich miast. Jednak w taktycznych działaniach wojennych na froncie liczba rosyjskich dronów nie może nawet zbliżyć się do ukraińskiej. Pomimo wysiłków grup wolontariuszy i podmiotów wspieranych przez państwo, takich jak Sudopłatow, rosyjska produkcja dronów FPV utrzymuje się na poziomie około 40 050 0 miesięcznie. Różnica jest oszałamiająca. Ukraina dysponuje mocami produkcyjnymi na poziomie 200 0, podczas gdy Rosja ma ich 50 0. To przekłada się na przewagę w sile ognia na polu bitwy w stosunku 4 do 1. Podczas gdy Ukraina bez wahania używa 5 dronów do ataku na rosyjski bunkier, rosyjscy operatorzy są zmuszeni do oszczędnego korzystania z ograniczonego zapasu. Ten niedobór dronów stał się częstym krzykiem bezradności w rosyjskiej komunikacji radiowej. Krzyki o braku dronów są wyrazem prawdy, nawet jeśli rosyjskie kanały próbują je cenzurować. Innym wymiarem konkurencji jest luka w opłacalności. Ekonomiczne konsekwencje tej wojny działają na niekorzyść Rosji. Najskuteczniejsza broń Rosji, amunicja krążąca Lancet, jest niewątpliwie śmiercionośnym i skutecznym systemem. Produkcja Lanceta produkowanego przez Zala Aero potroi się do 2025 roku. Jednak pojedynczy Lancet kosztuje około 35 0 dolarów. Koszt ukraińskiego drona FPV, który wykonuje tę samą funkcję, a nawet pokonuje przeszkodę zakłócającą za pomocą światłowodu, wynosi zaledwie 500 dolarów. Rosja wydaje 35 0 dolarów na trafienie celu, podczas gdy Ukraina osiąga ten sam efekt za 500 dolarów. To niezrównoważony drenaż gospodarczy. Niezależnie od tego, jak wysokie są dochody Rosji z ropy naftowej, ta asymetria kosztów 1 do 70 wysysa z kasy Moskwy jak czarna dziura. Co więcej, rosyjski łańcuch produkcyjny jest stale zagrożony uduszeniem z powodu zachodnich sankcji. Podczas gdy ukraiński inżynier może sprowadzić część z Chin lub Europy za pośrednictwem cywilnego transportu w ciągu 3 dni, rosyjskie fabryki muszą czekać miesiącami na przemyt przez firmy przykrywki, aby uzyskać mikroprocesor. To opóźnienie logistyczne osłabia tempo rosyjskich innowacji.
Gdy tylko Ukraina wykryje, że Rosjanie zmienili częstotliwości na polu bitwy, może zaktualizować oprogramowanie całej swojej floty dronów w ciągu 48 godzin i zaatakować z nową częstotliwością. Rosja traci jednak tygodnie, a czasem miesiące na odzwierciedlanie tych zmian na polu bitwy z powodu swojej uciążliwej biurokracji wojskowej. Na wojnie szybkość to nie tylko prędkość pocisku, ale szybkość adaptacji, a Ukraina wyprzedziła Rosję w tym cyklu adaptacji. Innym godnym uwagi aspektem tej przemysłowej rywalizacji jest wyścig o integrację sztucznej inteligencji. Ukraina rozpoczęła testy technologii roju w ostatnim kwartale 2025 roku. System ten, w którym jeden operator może sterować 10 dronami jednocześnie, a drony komunikują się ze sobą w celu rozdzielenia zadań, przytłacza i uniemożliwia działanie rosyjskich systemów obrony powietrznej. Rosyjskie systemy Pancyr i Tor M2 mogą atakować dwa nadlatujące cele jednocześnie. Ale co jeśli 20 celów pojawi się w skoordynowany sposób, system się zablokuje? Ekran radaru zrobi się biały, a bateria ulegnie zniszczeniu. Ukraińskie drony są zbudowane w oparciu o tę doktrynę ataku nasyceniowego. Odpowiedź Rosji na to zjawisko nie wyszła jeszcze poza systemy walki elektronicznej, które wciąż znajdują się w fazie prototypów. W rezultacie scena kapitulacji, którą widzieliśmy 6 stycznia, nie była zbiegiem okoliczności, lecz nieuniknionym rezultatem tej przemysłowej dominacji. Przenosząc wojnę do fabryk, warsztatów i laboratoriów komputerowych, Ukraina zniweczyła największą przewagę Rosji: jej zasoby ludzkie i przewagę pancerną w masie. Putin produkuje czołgi z mentalnością rodem z II wojny światowej. Ukraina produkuje latające komputery z mentalnością XXI wieku. Z jednej strony sterty żelaza, z drugiej krzemowa inteligencja. Dopóki Moskwa nie zdoła załatać tej technologicznej i przemysłowej luki, niebo zawsze będzie zabójcze dla rosyjskich żołnierzy na froncie. Każdy krzak będzie wrogiem, a każdy brzęk zwiastunem zagłady. Zwycięzcą wojny nie będzie ten, kto jest najodważniejszy, ale ten, kto najszybciej wyprodukuje i najszybciej się zaadaptuje. A obecny obraz jest jasny. Podczas gdy rosyjskie mechanizmy przemysłowe rdzewieją i się zacinają, ukraiński silnik produkcyjny ryczy w rewolucyjnym tempie. Dziękujemy za oglądanie.